Witam serdecznie. Dzisiaj mamy 5 kwietnia. Czytamy Strumienie na pustyni. Potem wejdź do domu i zamknij drzwi za sobą i za swoimi synami. Czytamy Druga Księga Królewska, 4 rozdział, 4 wiersz. Matka i jej synowie musieli zostać sam na sam z Bogiem, ponieważ mieli do czynienia nie z prawami natury lub działaniem kapłanów i nawet nie z Bożym prorokiem, dlatego też koniecznie musieli odsunąć się od wszelkiego wsparcia czy pomocy człowieka, aby stali się zależni tylko i wyłącznie od jedynego źródła cudów, żywego Boga. Bóg często tak postępuje z nami, abyśmy znaleźli się w samotności, w celi modlitwy i wiary, dokąd wchodzić powinien każdy, kto w swoim życiu chce przynosić obfite owoce. Bywają chwile i okoliczności, w których Bóg uważa za potrzebne odgrodzić nas tajemniczą ścianą, odcinającą od wszelkiego wsparcia z zewnątrz, dając nam możliwość przeżycia rzeczy nieoczekiwanych, niepodobnych do wszystkiego, do czego przywykliśmy. Wprowadza nas w podziw i zdumienie i nie rozumiemy, co się z nami dzieje. Wtedy właśnie Bóg zaczyna zmieniać nasze życie według swego wzoru, uczy nas zwracać się o pomoc wyłącznie do Niego i tylko w Nim pokładać naszą ufność. Osoby, które Bóg wprowadza na drogę bezpośredniej z Nim społeczności, stawia w wyjątkowych okolicznościach. Świadome są wtedy, że Bóg nimi kieruje, ma z nimi społeczność i w Nim pokładają wszystkie swe nadzieje. Podobnie jak stało się z wdową z drugiej Księgi Królewskiej, 4 rozdział, 4 wiersz. Powinniśmy oddzielić się od wszystkiego z zewnątrz i mieć związek wewnętrzny jedynie z Bogiem. Wtedy nasze oczy będą otwarte, aby oglądać Jego cuda. Często Pan daje nam cudowne objawienia siebie samego przy wyjątkowo bolesnych doświadczeniach. Potem wejdź do domu i zamknij drzwi za sobą i za swoimi synami. Niech nas Pan Bóg błogosławi w Panu Jezusie Chrystusie i da nam przeżywać radość, pokój, jaką możemy mieć tylko w Nim. Z pozdrowieniami, życzeniem Bożego błogosławieństwa na cały dzień.